Witam was w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Super Mario World i jak widać tutaj po prostu pokazuję, że już ukończyliśmy 18 wyjść, bo czemu nie? Tak będę czasami pokazywał na początku nowej sesji, prawdopodobnie, nagrywania. No i dobra! Jeśli się nie mylę, to ten odcinek powinien się pojawić po czwartym odcinku Sonic Heroes, ponieważ nagrywam ten odcinek po wrzuceniu drugiego odcinka z tej serii Super Mario World. Tak więc, no, chyba tak powinno być, przynajmniej tak mam zaplanowane. No dobrze, i dobrze, jak widać zresetowałem mi statystyki, ale tam poszedłem do Top Secret Area i spoko. Dobra, tak. To jest fajne, bo tutaj taka rybka wyskakuje, żeby nas powitać czy coś. Dobra, Donut Plains 3. Jedziemy z tym poziomem. No i dobra. Nie wiem, po co to powiem, szczerze mówiąc. O! Jest niebieska muszla. Dzięki niej Yoshi może latać. I właśnie dzięki czemu możemy tutaj pójść sobie. No a w tym fajne, że Yoshi może latać. No i dobra. Tutaj miałem takie przyciski on-off, jakie zmieniają trasę, ale tam mam Yoshiego i niebieską muszę, tak więc pieprzyć to. <laughs> No dobra. Ci tacy koście nazywają się Fasi. Tak. Tak, znowu skatywanka. Dobra, tylko jeden na 5. Jakiś samochód jesie, nie pytasz się. Dobra, i mamy one-upa. O, czy pęsie, czy się kolejne? Tak, pęsie, to superancko. No dobra, i teraz liczę na najwięcej gwiazdek. 40! Dobra. Jak jest 40, to nie ma łusy, szczerze mówiąc. I tak to jest dużo gwiazdek.
No i dobra. Donut Plains 4. Czyli to już będzie ostatni poziom przed samkiem. Tak więc... No i dobra, i... Tak, jak żółty kupa wejdzie w żółtą muszlę, to właśnie takie coś robi. Tak, i jak Yoshi połknie tę muszlę, no to mamy już, no to mamy wszystkie moce naraz, czyli ogień, latanie oraz to. Czyli ten, nie wiem, po prostu robię takie trzęsienia ziemi, ja to nazywam, ale to ma, ale wiem, że to ma jakąś inną nazwę, jaką nie jest trzęsienia ziemi. Dobra, coś tu wisiałem na górze, że mi się to tylko wydawało. Nie, dobra, chyba mi się wydawało. Dobra. Tak, to są kumpy, znaczy to są warianty kump o nazwie Kalumpa. Ale jak ta lalka została wydana, to to były po prostu kumpy, a nazwa Kalumpa dopiero się pojawiła w Super Mario 3D World. O, dobra. Tutaj mogę coś fajnego zrobić. Czemu nie? To był wariant Hammer Platera o nazwie Amazing Flying Hammer Platters. Tak, bardzo długa nazwa, wiem. Nie wiem, dlaczego taką zrobili, ale no dobra. Tak, gwiazdka, ale z niej za bardzo nie mogę korzystać. Dobra. I... Ui! Tak, to był księżyc! Tak, księżyc. Tree Up Moon, jaki nam daje 3 życia, tak więc to jest coś bardzo fajnego. Wiem, że taki księżyc był w bodajże pierwszym poziomie, tylko że to tylko peleryny potrzeba. No i kolejna 40. Superancko, naprawdę. I znowu dostałem życie. No i dobra. I teraz pora się zająć naszym drugim samkiem, czyli samkiem Mortona. Tak. Musiałem ściszyć mikrofon na chwilę. Dobra, ci goście się nazywają Twimpy. To są mniejsze wersje Twompów, jakich już tam jest Mario 3. I tak, tam można polecieć. O, teraz mówię. Ale my się tym nie zajmiemy, ponieważ tam jest znowu ta skatywanka. Tak więc... I jak się nie mylę, to jak tam wejdziemy, to Ominię ten pokój. Jeśli koście jaki tam był, to się nazywa Tripones. To są też prosty jasy wracają z Super Mario Bros. 3, tak samo jak Tłompy w sumie. Ech, dobra, i znowu muszę czekać chyba, że... Aha, dobra. Nie muszę. Dobra, tutaj taki to jest speedrun, robię, wiem. Tak, i tych Triponesów można tylko peleryną pokonać. Jak na nich skoczymy, to... No to leżą i wstają. Zawsze tak to wyjaśniałem, że oni leżą, a po chwili wstają. W sumie to wyjaśnienie ma sens tak naprawdę. Tak, tutaj była finalność, jaka prowadzi nas do One-Upa. Więc to jest bardzo fajne. W tych blokach są tylko monetki, ale po prostu chciałem pokazać. Czekamy. Przynajmniej muzyczka z samku jest fajna. No dobra, to jest walka z Mortonem Koopa. I tak, on ma taki atak, jaki mogę wam pokazać. Tak, i jak on spada podczas tego ataku, to musimy skoczyć, bo inaczej po prostu nas w miejscu zatrzyma. No i dobra, już zabiliśmy gościa. 3 razy skoczyć, albo chyba 12 to było fireballi, jak się nie mylę. Tak, chyba 12 fireballi. No i dobra, pokonaliśmy Mortona. I tu daje się inna scenka. Morton Koopa Junior, samku numer 2, po prostu jest już przeszłością. Nie mogę tego tak bezpośrednio przetłumaczyć, bo to bez sensu nie miało. Następny świat to jest podziemny Vanilla Dome. I co tam czeka Mariana, co się stanie z księżniczką Toadstool. No, czyli pisz. No i dobra, to jest nasz trzeci świat, Vanilla Dome. Ten świat jest głównie podziemny. I dobra, no i jedziemy z pierwszym poziomem. No i dobra. Tutaj się zaczynają ciekawe rzeczy według mnie. To jest Ten świat ma bardzo dużo sekretów, od razu mówię. Tu bardzo dużo już na jakich sekretów. O nie! Ech, no. Już jako straciłem i to jeszcze w taki głupi sposób, no szkoda. Dobra. Tutaj mamy gwiazdkę, jaką sobie weźmiemy. I tak, tutaj sposób na one-upa. Ale tak, mi się nie udało poprzez przypadek ten. Może się uda zebrać tę monetkę? Jest! Dobra. Przynajmniej się udało monetkę zebrać, ale ten, to szkoda, że mi się nie udało one-upa zebrać. Dobra. Tutaj pewnie skorzystam z przyspieszenia, żeby zebrać tę monetkę z Yoshim. O Jezus, tak, to jest naprawdę... Zbieranie tej monetki z Yoshim jest naprawdę uciążliwe i prawie bym tam zmarł, ale na szczęście przeżyłem. A chodźmy tu. I to już jest finałowa monetka z Yoshim. I tak, aha, okej. To jest za wysoko poleciałem. Bo chciałem mieć jakiś wysoki wynik jakby. No i dobra, i... Dobra, i tak, sekretne wyjście to w sumie teoretycznie mogę. Wiecie co? Teoretycznie chyba mogę zrobić sekretne wyjście. Dobra, spróbujmy. Jak się nie uda, to najwyżej wytnę to. Dobra, tak więc tak, do sekretnego wyjścia tak naprawdę potrzeba, no znaczy jest takie założenie, że potrzeba tych, że trzeba przejść pałac z czerwonymi, tak, bo jak wejdziemy do sekretnego wyjścia z Vanilla Dome 2, to będzie sekretne wyjście. Znaczy, to będzie ten pałac. Dobra, tak więc teraz musimy tutaj to lecieć, tak więc... Mam pomysł, szczerze mówiąc. Tak. Powtarzam, że jak się nie uda, to wytnę to.
No. I w ogóle, żeby z tą muszlą polecieć. Dobra. Trzeba zabić tylko Pasipitu. Tylko nie tak, tylko... No. Dobra. Mogę wsiąść, tylko żebym nie spalił tej muszli. I się teraz... Okej. Jest! Dobra! Udało się! Czyli tak, doszliśmy do sekretnego wyjścia. No, trochę wcześniej niż mieliśmy. <laughs> Ale dobra. Już się zajmiemy sekretami, po czemu nie. Tak, Vanilla Secret 1. Tak, to w sumie chyba nie było zamieszczone od twórców, ale... No, czemu nie. Tak, wymyśliłem taki sposób i się udało, tak więc... Tak. Może to trochę dziwne, że zatytułowałem drugi odcinek Sekrety, ponieważ według mnie ten świat ma więcej sekretów niż Donut Plains, znaczy o wiele więcej sekretów niż Donut Plains, o wiele więcej. Tak więc... Dobra, trudno. Jest tutaj jakaś peleryna? Tak, jest na szczęście. Aha, okej, ale nie chciałem zmarnować tego. Dobra. I teraz mi się uda zdobyć te wszystkie monetki z Yoshim bez peleryny. Chyba się uda, ale zobaczmy. Dobra, nice. Przynajmniej się udało. Dobra. I tak, sobie wezmę tę trampolinę ze sobą, ponieważ dostanę coś, co nie? To jakiś bonus za to. King. No i dobra, jedziemy. No, 30 i mam kwiatka. Za to, że... Wiadomo, sapałem sprężynę. No i dobra. Dobra, bonusowa minika o Szysia. Czemu nie? Dobra. Oto osi. Dobra, nice. Mamy perfekta. I właśnie oto osi. No. I superancko. No i dobra, i teraz pora dojść do wyjścia sekretnego.
Aha. Dobra, tutaj jest piórko. Giń! <laughs> Widzieliście to? Jaki fajny trik zrobiłem przed chwilą? To było fajne. Aha. Dobra, to... Dobra. Żebym znowu nie stracił tego piórka, proszę. Dobra, nie straciłem. Aha! Tam był sekret, to po co ja tu szedłem? Aha. No tak, to ja się ten zakupiłem sobie. Tak, tam są te kontury tych niebieskich bloków. I tak, jak nie... I tak, pewnie gra chce, żebyśmy jak nie mamy peleryny, to żeby ten po prostu skoczyć tą tam. Wiecie. Po prostu położyć tę trampolinę na tych niebieskich blokach i tam wejść. No i dobra. I... O, kolejny Star Road. Zobaczmy go. Star World 2. Jak mówiłem, tylko nie tykam do końca, tak więc. No i dobra, i w sumie to... Poczekajcie chwilę. Dobra, wróciłem. No i dobra. Vanilla Secret 2. Drugi sekret, no dobra. Jej. Tak, ten poziom nie jest potrzebny, ponieważ jak jesteśmy... Ech. Ponieważ jak jesteśmy na górze... O Jezu. Myślałem na chwilę, że już jego straciłem. Aha, to poczekaj się. Bo chciałem po prostu tam pójść na górę. No i dobra, ten poziom jest wkurzający. Trochę, ponieważ jest dużo tych latających żółwi. Ja się nazywają Kupa Paratroopa. I właśnie, jak widać, latają jak debile i po prostu. Ale ten, w sumie też muszę nabić dużo żyć na nich, tak więc. Ale ja się w to nie bawię, bo to tylko czas marnuje nasz. Dobra. O, to był właśnie Lakitu. A te bomby się nazywają Pop Omp. I Yoshi może jest coś nawet <laughs> fajne. Dobra, i jak coś mamy srebrny P-Switch, jak na niego naciśniemy, to to zamienia wrogów na srebrne monety. No i dobra, i jest tutaj ten Lakitu, tak więc rzuć parę monet mi. Dobra, a teraz King. Hehe.
Dobra, i tutaj będzie nasza ostatnia monetka z Yoshim. Dobra. 40, znowu! Serio, tak bardzo dużo tych 40 trafiam jakoś w tym odcinku. No i dobra. I jeszcze zróbmy jeden poziom. I to będzie koniec. Tak więc trzeci sekret Vanilla Dome. Czy Vanilla Dome powinien mówić. Dobra, i są takie delfiny, na jakich Yoshi może być. No i dobra, i mogę taką ciekawostkę opowiedzieć. W japońskiej wersji tej gry Yoshi może jeść te delfiny. Tak, Yoshi może jeść te delfiny. Ale tutaj to już nie może, a co ciekawe, w wersji Super Mario Advance 2 to Yoshi znowu może jeść delfiny, tak więc nie wiem, czemu nagle zmienili to, że Yoshi nagle może jeść delfiny bez powodu, ale dobra, no nieważne. Nie wierzę, kolejna 40. Super! Naprawdę, super odcinek, normalnie same 40 będę trafiał. Jak tak dalej będzie. No i dobra, kolejny bonus minigame, czyli wiadomo, dobra, już nie się perfekt, ale może będzie... Ile to 6? Chyba 5. Tak, 5. No i dobra. I tutaj skończymy ten odcinek z serii Super Mario World. Dzięki za oglądanie. I w następnym odcinku zaczniemy od Fortesy. Tak więc, no ja.